Gdzie jest, gdzie jest ten, ten?
Tu są, tu powinny być oznaczenia.
Tutaj powinny być kurwa numery, no
Tu
Właśnie, no.
nie?
powinny być oznaczenia, są ładnie zjechane, zjechane szlifiereczką.
Ładnie gumóweczką przejechali, żeby nie było widać, kurwa, nic nie ma.
Tak.
Widziałeś, jak ten ładny baner sobie przewiesili?
Widziałem.
No ta kurwa czekał, czekał ten baner.
Jak wszedłem, nie, zobaczyłem to, najpierw się wkurwiłem na to, mówię, ja pierdolę. Uuu.
O, i teraz
Zbliżenia, nie?
Nie, na takim, na tym pałeczku to się wygina kurwa pałeczek, no nie?
Uuu. No. Gdzież się, gniesz się jak miękka pała, ej.
Dobra, kurwa.
Połóż się teraz tylko.
A to się już kameruje, wuja, wuja.
Już kamerujesz?
No.
Eee, fajny, fajny temat się pojawił przy tym trzylitrowym E sześćdziesiąt, co remontujemy silnik.
Patrz. Bardzo fajny, przyjemny. Nie ma mocy, nie ma mocy, nie ma mocy. Teraz mamy całą tajemnicę.
Nie miał moc, on miał bardzo zaniżoną moc.
I po, po wykonanych pomiarach wszystko coś nic, nic nam do, do, do końca nie pasowało samo z siebie. Wzięliśmy, założyliśmy tłok od trzylitrowego silnika. No i taki mamy efekt, nie? Tłok korbowy to jest od trzylitrowego, to jest od tego, który był. Efekt jest taki, że tak naprawdę było dwa i pół.
I chuj.
Nie trzy litrówka, tylko okazało się, że silnik to jest dwa i pół. Klient się dziwił, że nie ma mocy.
Da radę go ten zjechać nim w dół?
Oczywiście. No teraz mamy na samym dole.
Teraz jak się zmierzy, to ten ma skok na poziomie siedemdziesiąt cztery. I tego nawet nie mierzę, bo to jest trzy litrowa. Teraz wał se przełożymy na ten, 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 ten yy, od trzy litrówki.
No i tu dochodzi na samą górę, nie?
To ten ma siedemdziesiąt cztery.
W tym momencie jest wał od dwa i pół silnika. Zaraz włożymy od trzy litróweczki i zobaczymy, pokażemy, jak to wygląda tak naprawdę. Włożymy i jeden, i drugi tłok.
To tak kurwa można w chuja walić, no nie?
Tak.
A to jeszcze był kurwa napis gdzieś jeszcze chyba na ten dwieście osiemnaście.
Tutaj był korektorem napisane dwieście osiemnaście, nie?
No. Korektorem było dwieście osiemnaście, ale
Cały był pomaziany, kurwa, pozaznaczany.
Tak.
zmyte jest to. Tak to można kurwa sprzedawać używane części. Tutaj jeszcze jest kurwa łapka kurwa spawana.
Łapka spawana, dorzuć do tego wszystkie zamazane ślady. Orygin-, no, oryginalne oznaczenie silnika jest zamazane, żeby nie było widać tak naprawdę, co to za silnik.
Żeby było ciężej dojść do tego.
Zaraz se kurwa piec obrócimy do góry. Z drugiej strony jest oznaczenie, które jest też kurwa zamazane. Ja chwycę ten wał, a ty tamten. Ja ten wyjmę, a ty tamten wsadzisz.
Damy mu trochę. Teraz można mu dać oleju, nie?
No.
No wiesz co udarowym, kurwa, wał przykręcił.
A co kurwa? No, żeby na starych panewkach, kurwa, było. Przecież nowych nie będziemy zakładać. Te się przejedzie papierkiem.
Pierścionki takie ładne z primy.
Primo, Primavera.
Już są podopasowywane do cylindrów.
Już są, już są dopasowane, zajebiste pierścionki.
Będzie żył, to się kręci.
Co ty gadasz? Wezmę trochę tego, żeby przetrzeć.
Ładnie kanały już ten przepychają.
No, rozjeb, tak.
Kurwa, miałeś naprawić kółko fikołek.
Kurwa, jakie kółko.
No to kółko, kurwa.
Ej, rozjebałem.
A co ja?
Czekaj, ja z tym moim niepełnosprytnym palcem. Kurwa, włożyłem zamek do zamka? Chyba tak.
Wał od trzy litrówki. Tłok od dwa i pół.
Wał jest od trzech litrów. Tłok od dwa i pół, tłok od trzech litrów.
I teraz wszystko widać, jak to ładnie wyglądało.
No.
I gruba uszczelka.
Nie, to trzeba ze trzy położyć.
No.
Okej.
Czyli tam mieliśmy skok siedemdziesiąt cztery, a tu mamy... Jezus, zblokowałem. Na poziomie dziewięćdziesiąt.
Gdzieś. Dym, dym, dym,
To po wpisaniu w
Mm.
dym.
kalkulator, wyliczeniu wartości, po pomierzeniu okazało się, że było dwa i pół wsadzone, czyli zajebista przewałka zrobiona.
Tak.
W sumie to można powiedzieć, że takie perfidne kurwa oszustwo, bo
No. A jakbyśmy tak dali tutaj ze trzy uszczelki?
no ten kto wcześniej składał kurwa ten piec, to miał kurwa doświadczenie w dawaniu grubszych uszczelek, to nie dziwię,
No.
Tak.
mógłby zajebać trzy uszczelki.
Już wiedział, co gdzie wsadzić.
No. To jest cały efekt braku mocy, dużego kopcenia.
Nawet nie przymierzył.
Zresztą tak, turbina była też wyjechana.
Tak, bo...
Wtryski podobno zrobione.
Były robione.
Tak, zregenerowane wtryski poszły jeszcze raz do, do regeneracji.
Okazało się, że <laughs> no, jeszcze raz całe, całe, wszystkie pieniądze jeszcze raz wydane na, na tym razem na regenerację wtrysków. Nie no, dla mnie to jest osoba, która to robiła.
Czeka go mogiła.
No.
Nie no, ale to jest kurwa chujowe, bo wiesz, bierzesz, kupujesz kurwa furę, myślisz, że masz trzy litry, brakuje kurwa mocy, kopcie jak pojebany, Yy, I nagle kurwa, wiesz, auto wjeżdża na hamownię, okazuje się, że ma, nie wiem, tam sto dziewięćdziesiąt
Skurwysynie to wziąć.
sto dziewięćdziesiąt koni wypluło, no.
kurwa, sto dziewięćdziesiąt koni. I tak na dobrą sprawę tutaj nawet, gdzie jest, gdzie jest ten, ten?
I każą go zagasić, bo kurwa światła nie widać.
Tu są, tu powinny być oznaczenia.
Tutaj powinny być kurwa numery, no nie?
Właśnie numer.
Tu powinny być oznaczenia, są ładnie wjechane, zjechane szlifiereczką.
Ładnie gumóweczką przejechali, żeby nie było widać, kurwa nic nie ma.
Tak. Nic nie ma.
Są tu widać takie te, jak to się zwie, o, jak tutaj już szlifowali końcówkę szlifowania.
No.
No to to jest piękne.
Takie coś zostawili.
O.
Do tego tutaj, tutaj powinieneś mieć też nalepkę.
Tak się wali w chuje sprzedają części.
Co mnie tu?
Kurwa nie będę widział, bo światło jest.
Generalnie to nie dosyć, że ktoś został w chuja zrobiony, bo pytanie, czemu popatrzeć, poprzedni piec się wysrał, to jeszcze został ktoś w chuja zrobiony, bo miał włożony kurwa dwa i pół zamiast trzech litrów.
trzy litry. Tak. A tak, program pod trzy litry był pewnie. Tak? Wtryski pod trzy litry, turbina pod trzy litry, kurde, a tak naprawdę dwa i pół.
Jak chuj wie po co. I to kurwa trzeba będzie...
I jeszcze kolektor był sądzę od dwa i pół silnika włożony, nie?
No...
O.
Nie, to trzeba będzie zrobić kurwa wsad od trzy litrowy, żeby była pewność, czy jest faktycznie z trzy litry, no nie?
Zrobić mu nominał i, i, i tyle, nie?
Był jeszcze kurwa inny blok, ale ten inny kurwa blok był po prostu jebanym trupem, więc stwierdziliśmy, że lepiej spasować wał kurwa z tym blokiem i ten blok kurwa uratować.
Nie.
Bo ten drugi miał takie wżery, że przy tych pieniądzach, jakie są wydane, to, to nie było sensu pakować tam.
To nie było sensu. A tutaj ładnie cylindry trzymają wymiar po lekkim przehonowaniu.
Tak. Przehonowane, kurwa ładnie wymiar trzyma, więc możemy składać piec.
Wymiary trzymają, także można to składać. Pierścionki już są do, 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 dopasowane do cylindrów.
Składamy piec.
I składamy go dzisiaj.
Do następnego.